Jeżeli popatrzymy na popularność mediów społecznościowych, to okazuje się, że banki coraz chętniej, coraz częściej tworzą swoje profile, przede wszystkim na Facebooku, aczkolwiek inne serwisy również są wykorzystywane. No i można powiedzieć, że no nie jest to szczyt popularności, jeżeli porównamy to do różnych innych marek. Być może wynika to z tego, że po prostu banki nie są, jak to się mówi, sexy, a sama bankowość czy finanse nie do końca interesują klientów. Z drugiej jednak strony są takie instytucje, które w pewien sposób potrafią zainteresować właśnie nawet nie samą bankowością, co różną inną formą aktywności, pokazując swoją ludzką twarz, a nie tylko tą twarz biznesową. Można powiedzieć jedno, social media w Polsce, w polskich bankach to dopiero początek. Zobaczymy, jak to będzie się rozwijało. Widać wyraźnie, że na zachodzie jest to popularny trend. No i jeżeli będziemy bazować na tym, że polski internet jest przesunięty, taki cykl przesunięty w stosunku do tego na zachodzie o rok, dwa, prawdopodobnie największa popularność social media osiągnie właśnie za rok, za dwa. No i tutaj banki mogą się ścigać, bo zarówno tradycyjne marki, jak i te banki internetowe to jest zupełnie nowe pole działalności. W polskim Facebooku najbardziej popularną marką jest BNP Paribas, jeżeli liczyć po marce bankowej, mimo że jest to bank, który nie ma wielkich udziałów w rynku, a z drugiej strony bank BGŻ z profilem Kocham Rower, podchodząc do budowania społeczności wokół marki w zupełnie inny, nietradycyjny sposób.